Był chłopiec mający do magii zacięcie, zaś czarowanie to trudne zajęcie. Raz nocy pewnej do jego pokoju wszedł kumpel, Los, by mu pomóc w rozwoju. Na dole rodzice przyjęcie robili, wystawną kolacją gości bawili. Dziewczynkę małą, córkę Japończyków, ciekawił bardzo świat Europejczyków. Cóż za amatorszczyzna i pomyłka chora! Z wesołego dziecka zmienia ją w potwora. Któż mógł im pomóc? Pewnie zapytacie. Nikt inny jak tylko różowy przyjaciel. Różowy zjawił się, gdy przyszła pora, w postaci zwykłego akwizytora. Desperacja oraz potrzeba pomocy zdominowały nastrój tej straszliwej nocy. Chłopiec nie miał wyboru. Zażądał współpracy. Magią zmiótł karty księgi jak pieniądze z tacy. Kot nasz zupełnie nie wiedział, co robić. Na prośbę o pomoc musiał się zgodzić. Karty księgi rozsypało szeroko po świecie. Gdzieś tam też jest lekarstwo. Pewnie je znajdziecie. Zapytacie, jak też to się stało, że amatorowi czar rzucić się dało. Żeby nie szargać dalej jego imienia, powiadam wam, że to ja mu pomogłem. Wasz na zawsze Wiaderny.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mieniak i witam was w Hokus Pokus Różowa Pantera. Teraz pewnie coś będzie mówiła, a nie?
Miałem potworny sen. Domorośli czarodzieje, śliniące się ogry. Gdzie ja u licha jestem?
Też bym chciał wiedzieć. W domu Zęboli.
Ale mnie zakręciło. Co się tu działo? Jestem Różowa Pantera, luźny gość. Porzuciłem pracę superszpiega, bo bondów ci u nas dostatek. I, by podkreślić swój indywidualizm, zostałem akwizytorem. A ten dom?
Chyba wszedłem tu, aby wcisnąć komuś księgę wiedzy. A może musiałem skorzystać z toalety?
Więc jeszcze raz siemanko, z tej strony Mieniak, witam was w grze Hokus Pokus Różowa Pantera. Przykro mi, że nie ma kamerki, ale naprawdę natrudziłem się, aby tą grę odpalić. Naprawdę musiałem, no, ósme poty wylać, żeby to działało, dźwięk, obraz. Więc gdy zobaczyłem, że kamerka nie działa, już powiedziałem, a pal licho, następne, następny odcinek, prawdopodobnie trzeci, bo pierwsze dwa nagram e, od razu. Mm, więc witamy Różową Panterę, gdzie głos oczywiście e, daje Cezary Pazura. E, wstępnie tylko jeszcze dodam, że Pantera, różowy, nasz przyjaciel, mówi, że porzucił pracę jako tajny agent. Prawdopodobnie jest to nawiązanie do pierwszej części na kłopoty Różowa Pantera, którą jako dzieciak nie grałem za bardzo, bardziej tą grę, więc czuję się naprawdę super, można, moż, mogąc powrócić do tej gry. I sprawdzimy drzwi.
Zamknięte. Muszę dostać się do środka, aby pomóc tym stukniętym dzieciakom.
No i jako dzieciak przez kilkanaście, kilka godzin nie mogłem się dostać do tych drzwi. Mam nadzieję, że tym razem szybciej. Idziemy do kamerd- kamerdynera Lokaja, żeby, żebyśmy mogli przejść do toalety. Co? <clears throat>
Wyraz wdzięczności za moje usługi jest bardzo wskazany, proszę różowego pana.
Ogólnie tą grę prawie znam na pamięć. Teksty. Też też dużo nie pamiętam.
Wyraz wdzięczności?
Dziękuję.
Trzeba było tak od razu. Dziękuję. Nieźle, co?
Pieniężny wyraz wdzięczności, proszę pana, za moje usługi.
Za twoje usługi? Chcesz powiedzieć, że bez kasy nie wpuścisz mnie do wygódki?
Dokładnie tak, proszę pana.
Wygódki.
Ale akcja.
Wygódki, no. Czyli żeby zrobić dwóje jedyne, no musimy niestety zapłacić, a to też jest najlepszą opcją, znaczy najlepszą akcją, że tu jest impreza. Tu jest imprezka i właściciele postawili tego loka, lokaja, że tak go nazwę, nie, przed toaletą, więc jeżeli gość chce iść do toalety, musi zabulić. Biznes roku. No i możemy iść w prawo, w lewo, udamy się w lewo. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ogólnie też jak klikniemy na naszego różowego przyjaciela, to,
Chyba dekorator wnętrz miał ostrą jazdę na stomatologiczny klimacik.
to otwiera się jakby takie okienko, gdzie mamy różne rzeczy. Aktualnie mamy książkę. O, mamy spis treści. Syberia. Możemy sobie tutaj poczytać. No okej, ale ja nie chcę. Ja nie chcę. Jak mam się cofnąć? Dobra. I będziemy mieć rzeczy, żeby użyć do pewnych akcji, aby były jakiś tam do, do, docelowy sukces, nie?
Dostawca kwiatów? Spóźniłeś się.
Nie.
Dostawca szampana? Jesteś za wcześnie. Czekaj, czekaj, poznaję cię.
Nie.
Jesteś tym uroczym kociakiem, który wciska ludziom jakieś książki.
A jak? Mieniaczek.
Może on przyszedł zobaczyć słynną kolekcję zęboli?
Bzdura, moja droga. Mylisz się. To bardzo przeciętny przeciętniak.
Ha, wypraszam sobie.
Mogę to wyczuć na mile.
Czy powiedziałaś słynna kolekcja zęboli?
Podejrzewam, iż nie obejdzie się bez napiwku.
Zęboli, zaraz coś tu się... <clears throat> Czekaj, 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 czekaj.
Weź to. Dzięki, że wpadłeś tutaj tak zupełnie bez sensu.
Skąd to wyciągnęłaś? O.
No to pa, adieu, bon voyage. Wyjście jest po lewej. Chodźcie, moje panie.
Ale mamy już...
Przed kolacją mamy jeszcze chwilę, abym mogła pokazać wam moje muzeum butów.
Ale mamy już pieniążki dla lokaj, lokaja. Lokajla. Tutaj nie wejdziemy. Już nic nie, nie klikniemy. No jest to typowo gra.
To na pewno musi być owa słynna kolekcja zęboli.
No to pokaż.
Naprawdę nie powinienem, ale jestem potwornie ciekawy.
Oj, powi- oj dawaj.
Umówmy się, ludzie są dziwni.
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Ten facet chce sprzedać kolekcję zębów sławnych ludzi. Świetnie.
Obrzydliwe. No dobra. No to musimy iść na korytarz. No jest to typowo gra przygodowa, gdzie się tylko klika, więc tutaj nie ma za dużo jakby yy, do robienia, ale... No dobra, mamy trzech ludzi, pogadamy z tym facetem, który
Chyba nie byliśmy sobie przedstawieni.
kręci wąsa, bo ten wąs nie jedną trząs.
Jestem Filip.
<laughs>
Widzę, że preferujesz żywe kolory.
A jak?
Pewnie żywe kolory, no na przykład różowy, roztaczają pozytywną aurę.
Okej. E, pogadamy sobie z doktorkiem Ein, e, Frankensteinem. Nie, nie możemy. No to pogadamy prawdopodobnie z ojcem tej dzie- dziewczynki.
Czym jesteś?
Jestem różową panterą.
Jesteś zwierzątkiem domowym? Być może moja córka chce ciebie mieć.
No nie bardzo.
Nie jestem na sprzedaż.
Zapłacę ci ćwierć miliona.
Trzeba mnie często oraz dobrze karmić i poić. Może mnie pan zabrać, kiedy pan będzie wychodził.
Sprzedał się. Sprzedał się.
Tak, tak, moi drodzy, dentystyka zapobiegawcza to jest właśnie to. Wyrwijcie zęby, póki są jeszcze zdrowe, to oszczędzi wam wiele wydatków i stresu.
Naleśnik na głowie.
Wkładajcie je tylko na specjalne okazje, a na co dzień używajcie Super Szczęk!
O!
Oto zęby przyszłości, moi panowie.
Zaraz to, zaraz to weźmiemy.
Żadnego szczotkowania, żadnych nici dentystycznych. To, co tu widzicie, to pierwszy egzemplarz tego rewolucyjnego wynalazku. Pozwólcie, że wam zademonstruję. Super szczęki są ognioodporne i wydzielają zapach zbliżony do bakłażanów. No i bez trudu mieszczą się w zmywarce do naczyń. Super szczęki odbijają się swobodnie od wszystkich powierzchni i nie rdzewieją. I, co najważniejsze, nie kleją się.
Nie kleją się, ale
Chyba nikt nie będzie miał większych pretensji, jak gwizdnę tę spinkę.
nie chcę się domyślać, ile kurzu musiał <laughs> mieć teraz w gębie. No dobra, idziemy do góry, bo tutaj raczej już nie mamy nic do zrobienia. No i jak mówiłem, mamy kilka przedmiotów. Klikając tutaj mamy pincetę, znaczy pincetę, taką, no wiecie co. <laughs> No i mamy monetę, pincetę, no. Zapomniałem, jak się to nazywa. No idziemy do góry, udać się i zapłacić pieniądze lokaj, lo, loka, lokajowi. To dzisiaj się wysłowić nie mogę.
Życzę powodzenia.
A dziękuję. Chcesz mi pomóc podtrzymać papier toaletowy? <laughs> No dobra. Kurczę, no łazienka też jest po prostu boska. Lampy zamiast... Yy, yy, szczoteczki zamiast la, czy w kształcie lamp. Boże, lampa w, kształ w kształcie szczoteczki.
Wujek dobra rada radzi.
Boże, Mieniak, co jest?
Nie grzeb w cudzych szafkach toaletowych, chyba że jesteś fikcyjną różową postacią występującą w kretyńskiej grze komputerowej. Ja jestem.
No jesteś, jesteś. Poszerzacz uśmiechu.
Pomagacz uśmiechu pomaga uśmiech.
Wspomagacz uśmiechu wspomaga uśmiech. No dobra, tutaj już nic nie możemy kliknąć, więc się idziemy załatwić. Oczywiście gry, postacie z gier komputerowych też mają swoje potrzeby.
Nie mogę tak, kiedy wpatrujesz się w ten ekran. A, zapomnij.
Takie w ogóle skarpetki, włoski, kurczę. No i teraz tak. No i oczywiście jako młody ja nie wpadłem na pomysł, że oto ta, oto ta rzecz może pomóc nam w otwarciu tych drzwi. Naprawdę. Bardzo długo się sta- y, męczyłem, żeby tu wejść jako dzieciak. A rodzice też nie za bardzo ogarniali, więc gier komputerowych, więc nie miał kto pomóc.
Pseudomagik i odrażający potwór. Miałem nadzieję, że to był tylko koszmarny sen, ale...
To znowu ty? Jak? Namyśliłeś się? Zdecydowałeś się? I jesteś gotów nam pomóc? Bo jeśli nie uda mi się odczarować Violet, to...
Kawalera ona szybko nie znajdzie.
Nie płacz, jak to mówią, każda potwora znajdzie swego adoratora.
Znajdzie swego amatora. A, adoratora.
Nie płaczę z powodu adoratora. Nie chcę być śliczną dziewczynką.
No cóż, nie jesteś.
Oj, nie jesteś.
Jesteś wielkim, owłosionym.
Nie chcę być też ogrem. Zawsze chciałam być, być nieśmiertelną magiczną księżniczką syrenką ninja.
Coś tam, coś tam księżyczką, ninja, księżniczką. Ninja!
A ja zawsze chciałem być akwizytorem, <laughs> ale ten tutaj mały Houdini wyrzucił moją książkę na orbitę.
Mówiłem ci, jak mi pomożesz odczarować Violet i będzie już nieśmiertelną magiczną księżniczką syrenką ninja, to odczaruję także twoją książkę i będziesz mógł wrócić do tej swojej kretyńskiej akwizycji.
Ninja! Kry.
Skoro nie potrafisz jej odczarować, to niby dlaczego miałbym ci wierzyć, że możesz naprawić moją książkę?
A, no właśnie.
Nie mogę zrobić tego sam. Potrzebuję twojej pomocy. Prawda jest tam.
Tam, czyli za oknem. Wiaderny.
Daleko, w ciemnej i ponurej kniei, wiesz, kawałek za domem, żyje wielki i potężny czarnoksiężnik. Nazywa się Wiaderny. Wywalili go z miasteczka, bo bali się, że rzuci na ludzi jakiś czar albo jeszcze co gorszego. Teraz żyje w swej pustelni, gdzie prowadzi tajemne eksperymenty. Czasami, gdy mag śpi, wpadam do jego pracowni, by poznać tajemne formuły. Zdarza się też, że pożyczam od niego magiczne księgi. To ty ukradłeś te wszystkie rzeczy? Tylko pożyczyłem.
<laughs> Ale nie oddałem.
Skoro to jego księgi wplątały nas w ten bajzel, to i one powinny nas z niego wyciągnąć. Czemu chodzisz do jego pracowni, gdyby cię złapał? On jest zły, Violet. Muszę okiełznać magię, aby móc pewnego dnia go zniszczyć, ratując tym samym świat przed jego gniewem. Skąd wiesz, że jest zły? No bo wszyscy tak mówią.
No, jak wszyscy tak mówią, to tak jest. Nie mogę tu nic kliknąć.
Jak już zdobędziesz wszystkie składniki niezbędne do zaklęcia odczarowującego, wrzucimy je do tego kotła.
Ale nie wiem, czy to słychać. Ja przynajmniej to słyszę, że w pewnych momentach jest taki jakby taki problem z dźwiękiem, ale mam nadzieję, że tylko ja to słyszę. No to co? Jedziemy. Staram się też nie mówić w momencie.
Jak to powiedział kiedyś stary, dobry Vincent van Gogh, przygody to nie mój wybór, to moje przeznaczenie. Tak więc ruszam na spotkanie z wujaszkiem Wiadernym. Życzcie mi szczęścia.
Nie wiedziałam, że Wiaderny jest wujkiem Van Gogha. Co za zbieg okoliczności?
Może ty lepiej nie, może nie bądź tą księżniczką nieśmiertelną, wojowniczką ninja, tylko może wyczar- wyczarujemy ci trochę mózgu. <laughs> No. Starałem się nie mówić podczas e, dialogów, których jest tu dużo. No dobra, idziemy.
Wychodzi na spacer. Kręci się po okolicy.
Mam nadzieję, iż wiaderny nic nie usłyszał.
Kto tam? Czy to ty, wietrze?
Hipopotam.
Wracam za godzinę, Transfuś.
Transfuś. Ma pieska. <laughs> Taka kreatywna nazwa, Transfuś.
Przecież on nie może być aż tak zły. Ma przecież pieska o imieniu Transfuś. Każdego wieczoru o ósmej wychodzi na spacer na co najmniej godzinę. Przecież wyrobię się w godzinę.
Nie no, ale wracają naprawdę pozytywne wspomnienia.
Hej, Transfuś, jesteś tu?
Jestem.
Hej, Transfuś, jesteś tu?
Ta, jestem tu.
Kto by się spodziewał?
Ale... Ale ty jesteś tylko niewielką czarną dziurą.
Niestety jestem za mała, żeby zakrzywiać czas. Gdybym była potężna. Zresztą sam rozumiesz.
Wow, czarna dziura. Jesteś pierwszą, jaką spotkałem.
Nikt nie spotkał, wyjąwszy wiadernego.
Hmm. No dobra.
To stara księga z zaklęciami odczarowującymi.
Bierzemy księgę.
Wymienione są w niej wszystkie składniki niezbędne do odkręcania głupich czarów.
No idealnie.
Właśnie tego szukałem.
Oho, ktoś wrócił.
Ale, ale... Przecież każdego wieczoru o ósmej wychodzisz na spacer na co najmniej godzinę. Co się stało?
Mamy dziś wyjątkowo ciepły wieczór.
Ja chodzę tylko w zimne.
Ja spaceruję w chłodne.
A w chłodne. No i tak będziemy właśnie podróżować.
O nie, kartki się rozsypały.
W porządku, ja wciąż mogę odczytać te kartki.
O, to wspaniale. Powiedz mi, jak zamienić ogra w nieśmiertelną magiczną księżniczkę Syrenkę Ninja?
Sprawdźmy. Aby stworzyć nieśmiertelną syrenkę, będziesz potrzebował znaleźć jedyną rzecz żyjącą w najbardziej słonym morzu świata. Do wytworzenia magicznej księżniczki wykorzystasz zaś szeroki uśmiech. Osobiście podpowiem ci, że najlepszy będzie największy i to taki, który w przeszłości poznał zimno.
Hmm. Hmm.
A co z ninją?
Nie piszą. Jeżeli chodzi o mnie, improwizowałabym. Nie zaszkodzi, a zawsze może pomóc.
Coś wymyślę.
No dobra. To udamy się oczywiście na początku na... Nie wiem, czy to jest właśnie Antarktyda, czy to jest... Ej, co my tu mamy? Kartka.
Co to?
Misio Gogo.
Brakujące strony.
Jasid nie należy do nikogo.
Jasid! Nie należy do nikogo. Mleczko.
Bukłak z mlekiem musiał spaść z szyi. Oj, to mleko bardzo dziwnie smakuje.
Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Taki wstępniak mamy już za sobą. Myślę, że dwadzieścia minut to jest taka idealna, um, idealny czas na wstępniak. Mam, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy chcecie takie, e, taką serię, czy chcecie e, dłuższe odcinki, to wtedy postaramy się je wydłużyć. A na razie dzięki bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, zależy kiedy to oglądacie. Na razie trzymajcie się. Cześć!